Powiedziałaś o tym, że 27 godzin bez snu to brzmi jak totalny hardcore, no ale opowiedz nam coś więcej. Jakieś smaczki, czy możesz coś zdradzić a propos twojego nowego programu? Czy się udało zgodnie z oczekiwaniami, czy może coś ciebie zaskoczyło na planie?
Zdradzić za dużo nie mogę, aczkolwiek tak ładnie na mnie patrzysz, że jak mogę ci odmówić. Dużo mnie zaskoczyło. Nie ukrywam, że przed samym wyjazdem na Syberię, bo to był pierwszy punkt naszego szlaku, prawie zrezygnowałam. I mówię, to jest nie dla mnie, ja nie dam rady, jestem zmarzluchem w ogóle. To troszeczkę mnie to przeraziło, że nie będzie mnie w domu prawie 1,5 miesiąca. Nie wyobrażałam sobie tego, bez zasięgu, bez... No nie wiedziałam, też nie znałam ekipy. No jak już wyjechałam po paru dniach, wiedziałam, że to jest coś, co zmieni mnie. I nie wiem, czy teraz faktycznie po tych 27 godzinach jestem po prostu zmęczona i dziwnie się tu czuję, bo jestem zmęczona, wykończona i nagle w innej rzeczywistości, czy rzeczywiście jestem inna. I wydaje mi się, że ta druga opcja jest taka. Bo to nie było tak, że to były tylko takie przeżycia, które były bardzo patriotyczne i takie uduchowione, bo takich rzeczywiście było dużo, ale było też dużo po prostu takiego normalnego życia, które nagle mnie spotkało i widzę, że jest ten cały świat. Wiesz, to jest takie, no to jest jakby zawsze jak się podróżuje, dopiero się zaczyna widzieć, co się dzieje. Widziałam i biedę, i marzenia ludzkie, które nigdy nie zostaną spełnione, a u mnie się spełniają codziennie. Więc człowiek wraca pełny pokory i takiej, no troszeczkę takiego uczucia jeszcze większego spełnienia i z tego, że musimy korzystać ze wszystkiego, co mamy, że to jest takie fajne, że możemy właśnie być na takich imprezach, na plebiscytach, na tym wszystkim. No to jest naprawdę cudowne i to jest dla mnie wielki dar od Boga, który dostałam, że mogę takie mieć życie. Tylko trzeba to wykorzystywać w dobrych celach i też tak robili to nasi przodkowie, bo oni byli normalnymi ludźmi. O tym robiliśmy ten program. To nie byli ludzie, którzy chodzili tak, <gasps> tylko to byli normalni młodzi ludzie, fajnie ubrani, którzy nagle znaleźli się w tym strasznych warunkach. Jakby o tym nam przypominała cały czas ta przygoda, więc myślę, że ja po prostu poszukuję większego jakiegoś, o, zaczyna się, większego sensu w tym wszystkim. I zawsze poszukiwałam, ale człowiek o tym zapomina, więc tak wiem, że ci bardzo ogólnie powiedziałam, nie powiedziałam żadnego smaczku konkretnego, no ale spotkaliśmy ludzi w ogóle, wiesz, niesamowitych, którzy do nas mówili po prostu, na przykład w farsi. Przez pół godziny mówić w farsi. Ja z nim gadam, nic nie mówię w farsi. Więc w ogóle historie niesamowite i myślę, mam nadzieję, że to przejdzie przez ekran, to, co tam się wydarzyło, bo ja wróciłam innym człowiekiem.
Czy tak trochę wyciągając wnioski z tego, co przed chwilą powiedziałaś, czy popularność, ciągła praca, ścianki, flesze to zamyka na takie zwykłe, szare życie?
Ja myślę, że właśnie to się staje szarym życiem, a to poza tym, to wszystko, to jest właśnie prawdziwe życie, to kolorowe. I często my, będąc na tych ściankach, jesteśmy oślepieni właśnie tym błyskiem reflektorów i nam się wydaje, że to jest to życie, a ono jest po prostu płaskie, jest tak dużo poza tym i to jest fajne, jeśli to jest elementem twojego życia, ale trzeba właśnie wyjeżdżać, podróżować, czytać i poznawać różnych ludzi, żeby te ścianki, ty jako osoba na tej ściance miała sens jakiś w tym wszystkim, bo inaczej jesteś po prostu cały czas płastsza i mniejsza. Tak mi się wydaje. Ale łatwo jest się tak zagubić w tym, bo to jest takie proste. No wychodzisz i nic nie musisz robić, ale możesz jak chcesz. I to właśnie wybór należy do ciebie. To jest ciekawe.